Siema, nazywam się Maciej Brudzewski i serdecznie polecam wam Stand-Up Tekę oraz Krzysztofa Sawczuka, który ma chyba cały jeden filmik na necie, ale warto obczaić. Polecam, trzymajcie się, hej.
Najlepszy stand-up w Polsce robi.
Najlepszy stand-up w Polsce robi Kacper Ruciński i Patryk Szabańczuk.
Najlepszy stand-up na świecie robi.
Na świecie robi Russell Peters i Chris D'Elia? Chris D'Elia. Ale lubię ich tak naprawdę bardziej za pojedyncze bity niż za całokształt. Russella za ten tekst o tym, że cipka po porodzie jest jak twoja ulubiona knajpa, która spłonęła. To mnie rozwaliło i to już był mój mistrz. A Chrisa za ten tekst o pijanych laskach, że one mogą żygać na imprezie i kontynuują wiksę, a faceci odpadają. Tak, to było genialne, więc to są moi faworyci.
Mniej znany komik wart polecenia.
Nie chcę nikogo obrazić, więc polecę siebie w takim razie. Byłem na każdym swoim występie i zajebiste, naprawdę <laughs> polecam. Nie, a tak mniej znanych w sensie niż tam ze Stand Up Polska i Antraktu to Julek Sipika, Janek Wolańczyk, Paweł Reszela, Wojtek Pięta, Mateusz Socha, Tomek Kwiatkowski. Tak, no. Może tam o kimś zapomniałem, ale to zdecydowanie ci.
Powszechnie uwielbiany komik, którego nie lubisz, nie kumasz.
W Polsce nawet jak nie przepadam, to rozumiem, czemu są uwielbiani. Natomiast nie rozumiem fenomenu Louisa C.K. Po prostu nie mogę ani tego słuchać, już jak patrzę na tego typa, to jeszcze nic nie powie, a już jestem wkurwiony. Nie wiem, no <laughs> czasami tak jest, że kogoś widzisz, się piąchy zaciskają i to jest dla mnie ten typ i nie kumam czemu akurat on.
Stand-up w Polsce za 3, 5, 10 lat.
Myślę, że to będzie coś niesamowitego, bo jest tak naprawdę coraz więcej komików, co roku pojawiają się nowi i w ciągu roku potrafią wystrzelić tak, że już nie tylko środowisko ich kojarzy, ale faktycznie ludzie przychodzą na ich występ, bo ich twarz jest na plakacie. Więc podejrzewam, że za jakieś 3 lata wykruszą się ci słabi albo ci, którzy po prostu stwierdzą, że nie dają rady i za 5 lat zostaną same takie same perełki i aktualni wyjadacze.
Więc za 10 to będzie coś niesamowitego. Myślę, że przebijemy Stany na luzaku.
Najlepsza publiczność to taka, która...
To taka, która przyszła się faktycznie bawić. Która przyszła się bawić, która jest zajarana tym, że właśnie przyszła na stand-up i usłyszą wszystkie możliwe teksty. Wiedzą, że mogą usłyszeć o aborcji, o jakichś dziwnych przypadkach w rodzinie. No po prostu wiedzą, że mogą usłyszeć o wszystkim i chcą to usłyszeć. Chcą się pośmiać ze wszystkiego. To jest najlepsza publiczność.
W polskim stand-upie brakuje mi...
W polskim stand-upie brakuje mi takiego profesjonalizmu, większego profesjonalizmu, jeśli chodzi o marketing, o promowanie siebie. Ludzie wrzucają naprawdę mało filmików i ze swoich występów, a niektórzy są świetni, niektórzy są naprawdę świetni, mają godzinę 20 materiału i żałują tych 20 minut, żeby je nagrać i żeby wrzucić do neta, bo nie wiem, bo już nie będą mogli tego mówić, czy z jakichś innych tam przyczyn. A szkoda, szkoda, bo naprawdę pomogłoby to ogólnie w promocji stand-upu, bo wiadomo, że jak się wrzuca swój filmik, ten filmik robi się popularny, to działa nie tylko na twoją korzyść, ale ogólnie na korzyść stand-upu w Polsce. Na przykład wiadomo, że niektórzy nie przyjadą, niektórzy z komików nie przyjadą do jakiejś mniejszej miejscowości, gdzie tam powiedzmy na sali będzie 50 osób, ale te osoby zobaczą kogoś w necie i potem przyjdą już na ten występ, dlatego, bo w ogóle będą chcieli zobaczyć stand-up, nawet jak przyjedzie ktoś nie tak rozpoznawalny, ale jednak będzie można go sprawdzić gdzieś tam na YouTubie, zobaczyć chociaż, nie wiem, 2-3 fragmenty po 5 minut. Więc tego mi brakuje, jeśli chodzi o ten profesjonalizm i promowanie. I brakuje mi tego, że ci sami komicy nie potrafią sobie zrobić na przykład jakichś dobrych zdjęć na plakat, nie pójdą na sesję albo nie wiem, nie wezmą sobie jakiegoś kumpla czy koleżanki, którzy cykną im tam, nie wiem, z 5 zdjęć na plakaty i potem dostajesz na plakat, na przykład jak organizujesz wydarzenie, dostajesz na plakat zdjęcie twarzy wycięte z jakiegoś kurwa rodzinnego zdjęcia <laughs> albo z imprezy, gdzie tam widzisz jeszcze rękę czyjąś, jak go obejmuje, no kurwa, panowie. Więc <laughs> tak, tego mi brakuje.
Najlepsza stand-upowa rada, jaką otrzymałeś.
Było kilka tych naprawdę dobrych rad, ale najbardziej zapadła mi w pamięć ostatnia, którą dostałem od Abelarda Gizy, żeby na scenie być po prostu w pełni sobą, mówić prawdę, prawdę a propos tego, co się myśli, co się faktycznie czuje, jak się jest wkurwionym, to żeby po prostu wyjść takim na scenę i być takim, jak jest faktycznie twój aktualny stan, a nie, że cały dzień jesteś wkurwiony, na przykład cały dzień jesteś wkurwiony, wychodzisz na scenę i próbujesz tam błaznować czy cokolwiek innego. Powiedział, No powiedział mi właśnie wtedy, że to nie ma sensu, bo raz, że ty sam sobie chrzanisz występ i on nie jest taki dobry, jakbyś go powiedział po prostu na swojej energii, a drugie, że no ludzie wyczuwają kłamstwo. Wyczuwają kłamstwo, to jest po prostu sekunda, kiedy wiedzą, że to, co mówisz, to pierdolenie po prostu, nie? Bo wcale teraz nie jesteś wesoły i to po tobie widać. Więc tak, to bycie szczerym i bycie sobą i płynięcie ze swoimi myślami i emocjami na scenie, tak, to była jedna z najlepszych rad, jakie dostałem.
Co pamiętasz ze swojego pierwszego występu?
<laughs> Mój pierwszy występ był zajebisty, <laughs> był zajebisty. Poszło mi świetnie. Niewiele z niego pamiętam, bo byłem tak zestresowany, że to po prostu pamiętam tylko takie slajdy pojedyncze i wtedy też pamiętam pierwszą radę stand-upową, którą dostałem od Gawła Feligi. Powiedziałem, że występuję pierwszy raz i czy coś mi radzi, a Gaweł Feliga powiedział, bądź śmieszny. Więc tak, to była pierwsza rada, którą dostałem. No i przypadkiem powiedziałem podjebany tekst <laughs> od Robina Williamsa, który słyszałem na imprezie. Tak, i może też dlatego było tak zajebiście i ludzie się dobrze bawili, bo okazało się, że ten tekst już jest sprawdzony. Tak, ale wspominam to niesamowicie. Byłem tak zestresowany, że już planowałem uciec, tylko akurat jak wstałem i chciałem wyjść, to Gaweł już powiedział moje nazwisko i stwierdziłem, no chuj, już wszyscy patrzą, teraz nie ucieknę. Więc tak, było mnóstwo niesamowitych emocji i tak, ja się bawiłem ekstra.
Stand-up to dla mnie.
Całe życie, w zasadzie teraz od dłuższego czasu, myślę, że tak od roku wszystko mi się kręci wokół tego stand-upu. Wszystko. I życie prywatne, czyli rodzinne, jakieś ze znajomymi sytuacje, też tak naprawdę spotykam się z nimi tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jestem w jakimś danym mieście, bo akurat występuję. Więc tak, stand-up to całe moje życie. I hobby, i praca, i relaks. Tak, zdecydowanie.